Dobrze, teraz będzie bardzo widoczne. Słuchajcie, kościół budowany, budowany dla mszy świętej, mszy wszechczasów. I co wy sobie myślicie? Czy Pan Bóg jednakowoż przychodzi bez cierpienia własnego na nową mszę w konsekracji i na mszę wszechczasów? Pomyślcie. Czy jest to jest bardzo duże zróżnicowanie? Jest bardzo. Bo sługa ołtarza, sługa stołu to jest duża różnica. Od stołu jaki odchodzisz, a jaki od ołtarza? I czy jesteś przemieniony od stołu, czy jesteś przemieniony na wzór Boga Jezusa Chrystusa tak żyć? Jesteś gotowy na wszystkie cierpienia, wręcz nawet na przelanie krwi? A no właśnie, widzicie, zaraza, zaraza modernizmu. Tak, zajcie serca ludzkie, tak zmieniła podejście do wiary religijnej. Tak, to jest po prostu niesamowita operacja. Może najwyżej coś dopiszę. Co tu jest, że ja tu, co ja tutaj takiego, gdzie, a, tu mam rękę swoją, zasłaniam ręką. No dobrze, wystarczy, dopiszę. Jest strasznie. Przejęty, wróg Kościoła katolickiego przejął struktury niepostrzeżenie już od cywilnej konstytucji duchowieństwa, osiemnasty wiek, końcówka. Wtedy nakazywano kapłanom, by się podpisywali pod tą konstytucją, czyli z nakazu Bonaparte, rewolucja francuska. Wolność, równość, braterstwo, widzicie? A teraz jest to wprowadzane. Teraz jest to wprowadzane i co? Czy nie są wrogowe, jeszcze wrogowie, wrogie siły poza Kościołem katolickim, które jeszcze wręcz kontrolują Kościół poprzez swoje pieniądze i nakazują jeszcze bardziej dewastować i niszczyć Kościół? Już mało tego, że od środka zniszczyli, by remontować kościoły i by wyrzucać ślady wiary katolickiej z kościoła, jak na przykład balaski, przy których przystępowali wierni do Komunii Świętej. Ubrusy były zaściełane. A teraz co jest? Jest chodzenie po kościołach, tak? Rzędem stoją, jak kury, jak kury rzędem stoją. I kapłan, kapłan do nich podchodzi, narażony w kościele na potknięcie się i upadek z, ze świętą hostią. No i co? Podchodzi, albo wy podchodzicie do kapłana i jeszcze na stojąco i bierzecie do ręki komunię. I teraz patrzcie, co, co to jest, to jest po prostu, słuchajcie, to jest niesamowite są operacje religijne, psychologiczne. To są, to jest niesamowite, jakie się wyprawiają podłe rzeczy. To jest straszne, to jest po prostu straszne. To nie da się tego opisać. Kiedyś historia będzie o tym pisała. Zobaczcie, jak dewasto-, zdewastowali Kościół, zmieniając od środka wnętrze jego. No i zakończ.